Myślisz, że wycofanie się oznacza, że go stracisz? To kłamstwo, które powtarzano ci przez całe życie. Że zapomni o tobie, jeśli przestaniesz się odzywać, jeśli przestaniesz być dostępna, jeśli przestaniesz okazywać zainteresowanie. Że pójdzie dalej, znajdzie kogoś innego, kto da mu to, czego ty odmawiasz. Ale oto prawda. Kiedy przestajesz kontaktować się z mężczyzną, on o tobie nie zapomina. Zaczyna pamiętać cię inaczej. Luka, którą tworzysz, nie usuwa cię z jego umysłu. Zmienia twoje miejsce w jego świadomości. To, co kiedyś było znajome, nagle staje się rzadkie. To, co wcześniej było oczywiste, staje się niepewne i w tej niepewności jego postrzeganie zaczyna się zmieniać. Psychologia mężczyzny działa inaczej niż cię nauczono. Twoja ciągła obecność, o której sądzisz, że wzmacnia więź, w rzeczywistości ją osłabia. Twoja nieustanna dostępność, którą uważasz za znak zainteresowania, odbiera mu poczucie wolności. A to, co staje się oczywiste, traci swój urok. Kiedy przestajesz się z nim kontaktować, nie grasz w żadne gry. Przywracasz naturalną równowagę, której przyciąganie potrzebuje, by przetrwać. Większość kobiet wpada w panikę, gdy zapada cisza. Myślą, że miłość musi oznaczać nieustanną komunikację, że więź wymaga codziennych dowodów, że jeśli nie zabiegają aktywnie o związek, to on się rozpadnie. Ale to właśnie to przekonanie odstrasza mężczyzn. Bo to, co ty nazywasz miłością, on odbiera jako presję. To, co dla ciebie jest bliskością, dla niego jest obowiązkiem. A obowiązek jest końcem pożądania. W momencie, gdy przestajesz się z nim kontaktować, przestajesz być osobą, która czegoś od niego potrzebuje. Stajesz się tą, która wybrała siebie. Ta decyzja, ten cichy akt szacunku do samej siebie, mówi głośniej niż tysiąc wiadomości. Prawda jest taka. Mężczyźni nie gonią za tym, co już mają pewne. Gonią za tym, co stanowi wyzwanie. Inwestują w to, co pozostaje odrobinę poza zasięgiem. Nie dlatego, że są płytcy lub niezdolni do związku, ale dlatego, że męska energia poznaje wartość poprzez dążenie. Kiedy przestajesz się z nim kontaktować, nie opuszczasz więzi. Dajesz jej przestrzeń do oddychania. Pozwalasz mu poczuć ciężar twojej nieobecności, zamiast duszności twojej stałej obecności. I w tej przestrzeni dzieje się coś niespodziewanego. Zaczyna pragnąć tego, co uważał za pewne. Ten tekst jest właśnie o tym, co dzieje się w jego głowie, gdy się wycofujesz. O psychologicznej zmianie, która zaczyna się wraz z twoim odejściem. O etapach, przez które przechodzi, od zamieszania, przez ciekawość, aż po pożądanie. I przede wszystkim o tym, jak zachować swoją wewnętrzną siłę, nie tracąc siebie. Bo wszystko, co myślałaś o mężczyznach, odwraca się tu do góry nogami. W momencie, gdy przestajesz się z nim kontaktować, zaczyna się prawdziwa gra. W pierwszych 24 godzinach pozornie nic się nie dzieje, przynajmniej nie na zewnątrz. On tego nie zauważa od razu, bo przyzwyczaił się do twojego rytmu, do twojej wiadomości z rana, pytania w porze lunchu, pytania, jak minął mu dzień.
Te małe gesty stały się tłem, znajome, przyjemne, prawie niewidoczne w swojej przewidywalności. Kiedy nagle ich brakuje, to nie wydaje się zagrożeniem, wydaje się przestrzenią. A przestrzeń na początku daje ulgę. On żyje dalej swoim dniem, myśli, że wszystko jest jak zawsze. Może jest zajęty, może skupia się na swoich sprawach. Może myśli, że odezwie się później, ale to później nie nadchodzi, bo nauczył się, że zawsze jesteś, że drzwi są zawsze otwarte, że może być pewny twojej czułości, nie musząc na nią zasługiwać. On odpręża się w ciszy i zakłada, że to tymczasowe, że ty też jesteś zajęta, że wszystko jest jak zawsze, ale coś zaczyna się zmieniać, ledwo wyczuwalnie. Niepokój? Jeszcze nie. Tylko ciche poczucie, że coś jest inaczej. Sprawdza telefon i zauważa, że nie napisałaś. Chce wysłać wiadomość, ale się waha. Poczekać, aż ty się odezwiesz? Ten moment wahania to pierwsze pęknięcie w fundamencie, bo po raz pierwszy od dawna musi o tobie pomyśleć. Musi się zastanowić, czy ty o nim myślisz. I właśnie tam zaczyna się inwestycja. Większość kobiet łamie ciszę w ciągu pierwszych 24 godzin. Przekonują same siebie, że milczenie to kara, że to dziecinne, manipulacyjne lub okrutne. Czują się winne, że stworzyły dystans. Martwią się, że on jest zraniony, zdezorientowany lub zły. Więc się odsywają, pod błahym pretekstem, zabawnym memem, neutralnym pytaniem, czymkolwiek, by rozładować napięcie, które same czują. Nie rozumieją, że to samo napięcie zaczyna odczuwać on. I w momencie, gdy je przerywają, odbierają nacisk, który właśnie zaczął rosnąć w jego świadomości. Znowu stają się tą, która pisze pierwsza. Tą, która nie znosi ciszy, tą, która bardziej potrzebuje tej więzi niż on. Jeśli wytrzymasz ciszę przez pierwsze 24 godziny, coś zaczyna się zmieniać. Nie dramatycznie, niewidocznie, ale wyczuwalnie. Energetycznie. Bo energia nie kłamie. Twoja nieobecność tworzy próżnię, a ani natura, ani psychika, ani relacje międzyludzkie nie znoszą próżni. Coś się poruszy, by ją wypełnić. Pytanie tylko, wypełnisz ją sama, ze strachu, czy pozwolisz jemu, z ciekawości, zrobić pierwszy krok? Ta decyzja determinuje wszystko, co się potem wydarzy. W tych pierwszych godzinach twój własny umysł staje się polem bitwy. Zaczynasz wątpić, czy byłam zbyt surowa, czy przesadziłam, czy on się cieszy, że mnie nie ma. Może nic go to nie obchodzi, może popełniam błąd. Każda niepewność, jaką kiedykolwiek miałaś co do swojej wartości w jego oczach, wypływa na powierzchnię. Bo milczenie, gdy jesteś przyzwyczajona do ciągłego kontaktu, wydaje się jak swobodny upadek. Nie masz informacji, potwierdzenia, pewności, że nadal mu na tobie zależy.
I bez tego zewnętrznego potwierdzenia twoje wewnętrzne lęki zaczynają krzyczeć. To dlatego większość kobiet nie wytrzymuje fazy braku kontaktu. Nie dlatego, że strategia nie działa, ale dlatego, że nie potrafią znieść prawdy, którą odkrywa. Jak bardzo są emocjonalnie zależne. Dyskomfort, który czujesz w ciszy, nie ma nic wspólnego z nim. Pokazuje ci tylko, jak wiele swojego wewnętrznego spokoju oddałaś w jego ręce. Za każdym razem, gdy się odzywałaś, sprawdzałaś, czy on nadal się troszczy, czy nadal mu zależy, czy więź wciąż istnieje. Te małe testy, te nieustanne potwierdzenia stały się fundamentem twojego wewnętrznego spokoju, a gdy przestajesz sprawdzać, ten spokój się rozpada. Nie dlatego, że on zniknął, ale dlatego, że nigdy nie zbudowałaś go na solidnych podstawach. Cisza zmusza cię, by spojrzeć w oczy niewygodnej prawdzie. Kontrolowałaś swój lęk przez kontakt. Każda wiadomość, którą wysyłałaś, była próbą uspokojenia samej siebie. Każda rozmowa, którą zaczynałaś, była testem, by upewnić się, że on nadal cię chce. A teraz, bez tych testów, bez tych potwierdzeń, musisz żyć z surowym uczuciem niewiedzy, z niepewnością, z możliwością, że dałaś więcej, niż on kiedykolwiek przyjął. To odkrycie, choć bolesne, jest konieczne, bo tylko wtedy coś w tobie może się zmienić. Siła, której szukasz, nie leży w jego reakcji, ale w twojej zdolności do wytrzymania ciszy bez potrzeby jej przerywania. Jeśli potrafisz wytrzymać 24, 48, 72 godziny bez pisania, nie z taktyki, ale dlatego, że naprawdę jesteś w spokoju, bez względu na to, co się stanie, wtedy wszystko się zmienia. Nie tylko to, jak on cię postrzega, ale też to, jak ty postrzegasz siebie. Przestajesz być kobietą, która potrzebuje jego odpowiedzi, by czuć się bezpiecznie. Stajesz się kobietą, która wie, że jej wartość nie zależy od tego, jak często się odzywa. I właśnie ta zmiana w tobie wywołuje zmianę w nim. Pod koniec drugiego dnia dzieje się coś ciekawego. On zaczyna to zauważać, nieświadomie, ale na głębszym poziomie. Twój schemat się zmienił. Nie napisałaś, nie zapytałaś, nie podzieliłaś się niczym, nie podtrzymałaś kontaktu jak zwykle. Ta nieobecność, ta przestrzeń, w której zwykle była twoja energia, nie czuje się już jak ulga, ale jak ciekawość. Może nawet jak niepokój. Nigdy by się do tego nie przyznał, ale zaczyna się zastanawiać, gdzie ona jest. Mężczyźni działają według innego harmonogramu niż kobiety. Podczas gdy ty przez ostatnie 48 godzin byłaś uwięziona w burzy emocji, on dopiero zaczyna czuć, że coś jest inaczej. To nie okrucieństwo ani obojętność, to po prostu sposób, w jaki męska psychologia postrzega i przetwarza relacje. Mężczyźni nie żyją w ciągłej świadomości relacji jak kobiety. Oddzielają rzeczy od siebie, skupiają się tylko na jednej naraz. A jeśli to ty byłaś tą, która utrzymywała więź, jego uwaga była gdzie indziej. W przekonaniu, że ty zajmujesz się tym, co między wami.
Ale gdy przestajesz wkładać w to energię, gdy się wycofujesz, potrzeba czasu, by poczuł zmianę. A gdy ją poczuje, zaczyna się przemiana. Zaczyna częściej patrzeć na telefon. Czyta stare wiadomości, by sprawdzić, kiedy coś się zmieniło. Zastanawia się, czy jesteś na niego zła, czy coś się stało, czy wszystko u ciebie w porządku. Te myśli nie dominują go całkowicie, ale się pojawiają. Małe intruzy w jego świadomości, których wcześniej nie było. I za każdym razem, gdy tak myśli, znów zajmujesz miejsce w jego głowie. Nie jako kobieta, która zawsze była dostępna, ale jako ta, która może już nie być. To kluczowa faza. Jego ciekawość się budzi, ale to jeszcze nie działanie. Nie odzywa się, nie goni cię, obserwuje, testuje. Czeka, by zobaczyć, czy pierwsza się złamiesz. I właśnie tutaj twoja dyscyplina decyduje o wyniku. Jeśli teraz się odezwiesz, nawet zupełnie niewinnie, nieświadomie potwierdzasz to, co i tak zakłada, że twoje milczenie było tylko chwilowe, że nie potrafisz wytrzymać, że nie musi nic robić, bo i tak wrócisz. W tym momencie tracisz równowagę, którą zbudowałaś. Ale jeśli wytrzymasz, jeśli utrzymasz ciszę przez trzeci, czwarty, piąty dzień, dynamika zmienia się dalej. Jego ciekawość rośnie. Luźne myśli zamieniają się w aktywne rozważania. Zaczyna snuć historię, by wyjaśnić twoją nieobecność. Może jest zajęta, może kogoś poznała, może skończyła ze mną. Te historie zdradzają coś ważnego. Próbuje zrozumieć próżnię, którą po sobie zostawiłaś. I jedynym logicznym wyjaśnieniem jest to, że poszłaś dalej. Ta myśl, to małe ziarno wątpliwości, zamienia jego ciekawość w niepokój. Z psychologicznego punktu widzenia to moment, w którym postrzegana wartość się odwraca. Kiedy byłaś zawsze dostępna, twoja wartość była dla niego stała, znana, wygodna. Ale w chwili, gdy stałaś się nieosiągalna, twoja wartość stała się niepewna, a niepewność wzmaga pożądanie. Zaczyna przypominać sobie rzeczy, które uważał za oczywiste. Twój śmiech, który go rozbrajał, twój wzrok, który naprawdę go widział, twoją energię, która łagodziła jego trudne dni. Wszystkie te drobne chwile, które wcześniej były codziennością, teraz wydają się znaczące, właśnie dlatego, że ich brakuje. To nie jest manipulacja. To jest ludzka psychologia. Cenimy to, co obawiamy się stracić, bardziej niż to, co mamy na pewno. Dopóki kontaktowałaś się z nim codziennie, miał cię pewnie, a to poczucie bezpieczeństwa uczyniło go ospałym. Ale teraz, z każdym dniem twojego milczenia, to bezpieczeństwo znika, zamienia się w niestabilność. A niestabilność nie powoduje u mężczyzn wycofania, lecz pogoń. Nie dlatego, że grają w gierki, ale dlatego, że męska energia jest nastawiona na zabezpieczenie tego, co ma wartość. I stajesz się kimś wartościowym dopiero wtedy, Gdy stajesz się niepewna, podczas gdy on w tych dniach przetwarza twoją nieobecność, ty sama przechodzisz przemianę. Początkowa panika ustępuje. Pragnienie, by się odezwać, słabnie. Zaczynasz dostrzegać, że świat nie przestał się kręcić tylko dlatego, że do niego nie napisałaś. Że twój dzień może być spełniony, nawet bez jego odpowiedzi. Że twoja wartość nie ma nic wspólnego z jego zachowaniem. To zrozumienie nie przychodzi nagle, lecz w małych momentach. Rano, gdy nie sięgasz od razu po telefon. Wieczorem, gdy naprawdę jesteś ze swoimi przyjaciółmi, zamiast tkwić myślami w jego ciszy. Nocą, gdy śpisz spokojnie, zamiast zastanawiać się, co on myśli. Te małe chwile ponownego odkrywania siebie są prawdziwym zwycięstwem. Nie to, czy się odezwie lub wróci, ale to, że stajesz się kobietą, która już go nie potrzebuje, by czuć się pełną. Bo to jest prawdziwa przemiana, kiedy przestajesz udawać więź, a zaczynasz ucieleśniać pełnię. Kiedy przestajesz szukać potwierdzenia, a zaczynasz budować bezpieczeństwo w sobie. Kiedy przestajesz czekać, aż on cię wybierze, a wybierasz samą siebie. Wtedy energia całkowicie się odwraca. I on to czuje. Nawet jeśli nie potrafi tego wyrazić słowami, energia między dwojgiem ludzi jest żywa, odczuwalna, prawdziwa. Gdy jedna osoba odpuszcza kontrolę nad wynikiem, druga nagle wyczuwa poluzowanie. A to poluzowanie, to po prostu ten nagły brak napięcia, gdzie wcześniej był ciągły nacisk, jest niepokojące, bo sygnalizuje, gra się zmieniła. Zasady, które uważał za pewne, już nie obowiązują. Nie jesteś tam, gdzie cię zostawił. Nie czekasz już w miejscu, w którym zawsze czekałaś. Ruszyłaś się. A ruch, zwłaszcza ruch od niego, przyciąga uwagę. Po 6 lub 7 dniach, gdy utrzymałaś ciszę, coś zmienia się w jego zachowaniu. Już nie tylko się zastanawia, to się działa. Może to być prosta wiadomość, zwykłe hej, udające, że nic się nie stało. Może polubienie na twoim profilu w mediach społecznościowych, może wiadomość przez wspólnego znajomego. Metoda jest nieważna. Ważne jest to, że się odzywa. On inicjuje. Wchodzi w przestrzeń, którą stworzyłaś. I ten krok, ten ruch w twoją stronę po dniach milczenia jest dowodem. Dynamika się odwróciła. Już nie ty gonisz, teraz to ciebie gonią. Ale tutaj większość kobiet popełnia decydujący błąd. Tęskniły za tą chwilą, miały nadzieję, modliły się o nią i gdy w końcu nadejdzie, reagują natychmiast. Z entuzjazmem, przesadnie, z ulgą. Zalewają go całą energią, którą wstrzymywały. Odpowiadają na jego zwykłe hej długimi akapitami. Z pełnym sercem znowu się angażują. Wdzięczne, że się odezwał i właśnie w ten sposób niszczą wszystko, co cisza zbudowała. Bo ich reakcja mówi mu wszystko, co chciał wiedzieć. Że czekały, że cisza była dla nich trudna, że nadal ma kontrolę, że w gruncie rzeczy nic się nie zmieniło, poza tym, że musiał wysłać wiadomość, by je odzyskać. Prawdziwa siła zerwania kontaktu nie polega tylko na wzbudzeniu jego ciekawości, ale na wytrwaniu, gdy sprawdza, czy naprawdę już nie jesteś tą samą kobietą, co wcześniej.
Kiedy się odezwie, twoja reakcja decyduje, czy zmiana będzie trwała, czy tylko chwilowa. Jeśli zareagujesz według starego schematu, z potrzeby, ulgi lub euforii, dynamika natychmiast wraca do tego, co było. Znowu jesteś tą, która się stara, tą, która jest dostępna, tą, która nie znosi jego nieobecności. Ale jeśli odpowiesz z nowego wewnętrznego stanu, wtedy spokojnie, zrównoważenie, świadomie, wtedy nowa energia się utrzymuje. Nie odrzucasz go, nie grasz w gierki. Po prostu odpowiadasz jako kobieta, która nie potrzebuje uwagi, by czuć się cała. Ta różnica jest kluczowa. To różnica między strategią a przemianą. Strategia jest zewnętrzna, kalkulowana. To rola. W końcu pęka pod presją, bo nie pochodzi z prawdziwej zmiany. Przemiana jest wewnętrzna, prawdziwa, trwała. Pojawia się wtedy, gdy naprawdę dochodzisz do punktu, w którym jesteś w pokoju, z nim lub bez niego, gdy jego wiadomość jest miła, ale niekonieczna, gdy jego zainteresowanie jest mile widziane, ale niepotwierdzające, gdy jego obecność wzbogaca twoje życie, ale go nie dopełnia. To właśnie ta energia sprawia, że on dalej szuka. Nie dlatego, że go zatrzymujesz, ale dlatego, że jesteś pełna. Kiedy z tego nowego stanu odpowiadasz na jego wiadomość, on czuje różnicę. Może twoja odpowiedź jest krótka, ale ciepła. Może go zauważasz, ale nie wchodzisz w długą rozmowę. Może odpowiadasz, ale nie zadajesz pytań, które utrzymałyby dialog. To nie są techniki, lecz naturalne przejawy kobiety, której życie jest pełne. Z innymi priorytetami, innymi źródłami radości, innymi celami i właśnie ta rzeczywistość, ten widoczny znak pełnego życia, jest magnetyczna w sposób, w jaki dostępność nigdy nie będzie. Oczekiwał, że znajdzie cię tam, gdzie cię zostawił, czekającą, gotową, wdzięczną za jego powrót. Ale ciebie tam nie ma. Jesteś gdzie indziej, silniejsza, bardziej skupiona i ta rozbieżność między tym, czego się spodziewał, a tym, czego teraz doświadcza, tworzy napięcie. Ten dobry rodzaj napięcia, taki, który każe mu działać, taki, który sprawia, że zaczyna wątpić, czy dobrze cię ocenił. Taki, który każe mu się zastanawiać, czy wciąż ma do ciebie taki sam dostęp. Właśnie ta niepewność, jego kwestionowanie swojego miejsca w twoim życiu zamienia jego lekkie zainteresowanie w prawdziwe pragnienie. W kolejnych dniach, gdy utrzymujesz tę nową postawę, jego inicjatywa rośnie. Nie zadowala się krótkimi odpowiedziami. Chce więcej. Zadaje pytania, próbuje odbudować dawną bliskość. Może nawet staje się sfrustrowany, bo już nie reagujesz jak dawniej. Ale ta frustracja nie jest krokiem wstecz. To dowód, że dynamika się odwróciła. Bo nawet sfrustrowana pogoń to nadal pogoń. Pokazuje, że inwestuje energię, której wcześniej nie musiał inwestować. Że teraz walczy o coś, co kiedyś było oczywiste. A wysiłek w psychologii przyciągania zwiększa wartość. Ale musisz zrozumieć, jego zwiększona uwaga nie oznacza, że wygrałaś.
Oznacza, że równowaga została przywrócona. Już nie ty niesiesz cały ciężar, podczas gdy on się rozsiada. Już nie ty gonisz, podczas gdy on ucieka. Energia się wyrównuje. A tylko zrównoważona energia może utrzymać prawdziwą więź. Wszystko inne to brak równowagi. W każdym związku są momenty, gdy równowaga zostaje utracona. Jedna osoba daje za dużo, podczas gdy druga tylko bierze. Jedna goni, druga się oddala. Jedna inwestuje serce i energię, podczas gdy druga jest tylko częściowo obecna. To niezrównoważenie przez jakiś czas może wydawać się połączeniem, bo jest intensywne. Ale ta intensywność pochodzi z braku, nie z wzajemnego przyciągania. Jest wyczerpująca, jednostronna i na dłuższą metę niestabilna. Właśnie dlatego musiałaś zerwać kontakt. Nie z dumy, lecz by odnaleźć siebie. Dopiero gdy energia się uspokaja, widzisz prawdę. Nie widzisz już fantazji, którą karmiłaś ciągłym staraniem, ani potencjału, który próbowałaś wymusić, ale prawdziwego człowieka przed sobą. I jego rzeczywisty poziom zainteresowania, gdy nie może już tylko brać, ale musi też dawać. Cisza nie jest wrogiem, lecz najczystszym lustrem. Pokazuje ci, co jest prawdziwe, a co było tylko w twojej głowie. Zabiera ci iluzje, wymówki, nadzieję na coś, czego może nigdy nie było. Czasami to zrozumienie boli. Zdajesz sobie sprawę, że mężczyzna, za którym biegłaś, nie był gotowy naprawdę cię spotkać, że zakochałaś się w wyobrażeniu, nie w rzeczywistości. Kochałaś potencjał, nie człowieka. I choć to boli, to właśnie jest wyzwolenie to, bo przestajesz walczyć o coś, co istniało tylko w twojej głowie. Ale czasami cisza pokazuje coś innego. Są mężczyźni, którzy się budzą, gdy przestajesz wszystko dźwigać sama. Mężczyźni, którzy zaczynają działać dopiero gdy się wycofujesz. Gdy przestajesz być stale dostępna, zaczynają znowu cenić twój czas i energię. Wtedy widzisz, to nie zawsze był brak zainteresowania, ale niezrównana gra, w której dawałaś za dużo, a on zbyt się rozluźnił. A kiedy przestałaś mu ułatwiać, zaczął się ruszać. Nie idealnie, ale szczerze. Na końcu cisza pokazuje ci wszystko, co musisz wiedzieć. Dowiadujesz się, czy naprawdę cię chce. Czy tylko tę uwagę, którą mu dawałaś. Czy widzi ciebie, czy tylko lubi uczucie, że go potrzebujesz. Czy jest wzajemne zainteresowanie, czy tylko twoje jednostronne staranie. Ta prawda bywa gorzka, ale wyzwala, bo nawet niewygodna prawda prowadzi cię do twojej własnej siły. Zaufaj więc ciszy. Zaufaj przestrzeni. Zaufaj dyskomfortowi. Po drugiej stronie tego milczenia stoi wersja ciebie, która wie, ile jest warta. Kobieta, która już nigdy nie zaakceptuje mniej niż wzajemne oddanie. Kobieta, która zrozumiała, że prawdziwa miłość nie oznacza pościgu, lecz wybór.
Bo na końcu to najważniejsza lekcja. Twoja wartość nigdy nie zależała od tego, czy on się odezwie. Zawsze zależała od tego, że wybierasz siebie. I wybierać siebie wciąż na nowo, mimo tęsknoty, strachu czy niepewności, też to nie słabość. To siła, to wolność. To moment, w którym zdajesz sobie sprawę, że nigdy nie grałaś w jego grę. Zawsze grałaś swoją. A w twojej grze nie gonisz, wybierasz. A to, co naprawdę jest ci przeznaczone, zawsze wybierze ciebie.